Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Zobaczcie, jaka piękna pogoda za oknem. Dzisiaj opowiem Wam i postaram się nakreślić takie najważniejsze informacje dotyczące zakupu rasu, rasy drobiu na miesiąc luty. Przedstawię Wam moim zdaniem takie najlepsze pozycje, jeżeli ktoś by planował zakup tych kur, jakie kurki warto kupować w tym miesiącu. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście prośba, jeżeli się odcineczek spodobał, łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby pomóc innym osobom dotrzeć do tego odcinka, do tego materiału. Moi drodzy, jeżeli chodzi o rasy kur w miesiącu lutym, które ja polecam, to po rozmowie z różnymi hodowcami, jeżdżąc tam po różnych fermach i tak dalej, mogę powiedzieć, że warta uznania jest rasa Messa i Rosa. Jeżeli macie możliwość, to jak najbardziej polecam tą rasę kupować. Możliwość zakupu tej rasy tak naprawdę jest ogólnodostępna, czy pójdziecie na jakieś targi, bazary, gdzie tylko będziecie chcieli, można taką rasę właśnie sobie zakupić. Teraz jeżeli chodzi o tą rasę drobiu, to o te rasy drobiu, to mogę Wam powiedzieć, że przede wszystkim po pierwsze ta kura jest dość odporna na warunki, więc nie powinniście martwić się za bardzo, jeżeli chodzi o to, czy kurki Wam wytrzymają. Ta zima, to do końca bym tego nie nazwał zimą, ze względu, moi drodzy, na to, jak sami widzicie, na ten moment, kiedy nagrywam ten odcinek i stoję w słońcu, temperatura jest około dziesięć stopni, a mamy końcówkę lutego, także <laughs> no jest ciekawie. Czy kupować teraz kurki? Pytaliście również, jak najbardziej uważam, że można teraz kupować kury, czy to również będą leghorny, sussexy, można to zrobić. Takie kurki po prostu ogólnoużytkowe po to, żeby sobie trzymać w hodowli. Jeżeli chodzi o mnie i jeżeli chodzi o zakup kurek, które my planujemy zrobić, to na pewno zakupimy, słuchajcie, tak bliżej marca, kwietnia jeszcze, myślę, że bardziej chyba w kwietniu, kupimy sobie kurki najprawdopodobniej właśnie rosy, kolejne czerwone, takie jak mieliśmy wcześniej w hodowli. Dlaczego akurat ta rasa? Jest to rasa sprawdzona, wiemy gdzie kupować, wiemy po ile i tak dalej, więc jak najbardziej same plusy. Dlaczego nie testuję? Słuchajcie, nie testujemy, ponieważ my już przetestowaliśmy parę ras drobiu i ja uważam, że akurat dla nas ta rasa jest jak najbardziej spoko. Jesteśmy również zadowoleni, jeżeli chodzi o nieśność, jesteśmy zadowoleni, jeżeli chodzi o zdrowotność tych kur, więc tutaj nie ma co naprawdę narzekać. W moim przypadku i to, co widzę też u innych ludzi, część z nas po prostu zastanawia się, czy te kury, które ja mam w hodowli, są zdrowe, czy są dobrze traktowane, czy te warunki również są spełnione. Ja staram się jak najbardziej, słuchajcie, stosować do tych warunków i do tego wszystkiego, o czym Wam mówię w odcinkach, ze względu na to, że głupotą byłoby, żeby Wam coś radzić i samemu się do tego nie stosować, a nagrywając ponad tysiąc materiałów chyba spaliłbym się ze wstydu, gdybym się do tego nie stosował.
Wracając do tematu związanego z rasami drobiu. Mamy te rasy, o których Wam powiedziałem. Jeżeli tutaj też macie jakieś ciekawe rasy, możecie napisać. Mówię głównie o kurach nioskach, bo na tym się skupiamy. W większości przypadków Wy jako hodowcy też planuj-, planując swoją hodowlę jakąś na większą skalę, bo wiem, że też tak czasami robicie, staracie się kupować drób, który, e, będzie zdrowy, no i kury nie będą chore. Także jeżeli możecie, to jak najbardziej zapraszam do odcinków poprzednich, w którym właśnie opowiadałem Wam tak finalnie, e, jakie kurki, e, warto kupować, ale też opowiadałem oczywiście o chorobach drobiu. Więc podsumowując to, o czym powiedziałem obecnie, polecam oczywiście Rosę, polecam Leghorna, też sporo się tego pojawiło, słuchajcie, teraz na rynku, tak jak zauważyłem, z, ze względu właśnie na wylęg, sporo się tego wylęgło. To są kurki między tak piętnastym, szesnastym tygodniem już w miarę odchowane, więc takie jak najbardziej polecam kupować. Nie polecam teraz kupować kurek bardzo młodych, ponieważ nie wiemy, czy warunki nam się nie popsują. Jeżeli nam się warunki popsują, może dojść do tego, że po prostu będziemy mieli, no, nieciekawą sytuację, na przykład taką, że kurki nam padną, bo nie wytrzymają warunków właśnie przez to, że nie będą do końca zdrowe i ich organizm na to nie pozwoli. Także w pierwszej kolejności pamiętajcie oczywiście o tym, żeby sprawdzić, czy te warunki macie. Jak macie, śmiało warto kupować, bo gwarantuję Wam, że w miesiącu kwietniu i maju cena kur podskoczy o dwa trzy złote w górę na pewno. Nie chodzi nawet o koszty, ale chodzi o popyt, że popyt na kury będzie bardzo duży. Już teraz piszecie do mnie, czy lepiej teraz kupić, czy lepiej poczekać, Michał. Jak najbardziej uważam, że należy teraz kupować, jeżeli oczywiście możecie. Dużo to nie zmieni, a zmieni Wam trochę sytuację w portfelu w zależności od tego, ile tych kur chcecie sobie zakupić. My nie kupujemy, ponieważ nawet nie chodzi, słuchajcie, o warunki, ale po prostu my tak z reguły kupujemy na wiosnę i wydaje mi się, że nie ma sensu w naszym przypadku tego zmieniać. Co do ras drobiu. Rasa drobiu, moi drodzy, też się często zastanawiacie do takich hodowli małych, jaką tu rasę wybrać. Ja nagrałem o rasach drobiu ponad siedemdziesiąt filmów, gdzie mówię Wam dokładnie, jak je wybierać. Natomiast to, co jest istotne, tu nie chodzi, słuchajcie, o samą rasę w sobie. Tu chodzi o to, żeby ta kura była w miarę zdrowa i żeby się dobrze niosła. My nie patrzymy bardzo pod względem nieśności w tych małych hodowlach. Chodzi nam o to, żeby kury były zdrowe i żeby się w miarę również dobrze niosły. I w tym przypadku, jeżeli chodzi o drób, uważam, że kury się niosą w miarę dobrze i właśnie te rasy, o których Wam powiedziałem, również powinny nieść się dobrze. Jeżeli tutaj jakieś pytania byście mieli do mnie, to oczywiście możecie napisać w komentarzu, ja postaram się na wszystkie pytanka Wam odpowiedzieć. Pytań jest dość dużo, które pojawiły się ostatnio ze względu właśnie na to, że zrobił się dość duży popyt. Na obecną chwilę mamy około, z tego co tam widziałem na skrzynce, ponad sto wiadomości. Postaram się na wszystkie odpisać właśnie, żeby Wam pomóc. No i oczywiście wracając do tych ras, no to tych ras mamy trochę do wyboru. W większości rasy te, o których Wam wspomniałem teraz, są godne polecenia. Moim zdaniem, jeżeli mówimy o rasach tych takich podstawowych, no to skupiając się na czy to będzie Rosa, czy to będzie Sussex, Leghorn, czy jakakolwiek inna rasa, macie jakiś tam gwarant, że kury, kury powinny być zdrowe, chociaż też stuprocentowej pewności nigdy nie ma, bo po prostu no, nie da się mieć tej stuprocentowej pewności ze względu na to, że czasami jakiś handlarz przyjdzie nieuczciwy i kupimy kury, które będą również w stanie nie za fajnym. Dlatego tak ważne jest to, żeby wiedzieć, jak ten drób wybierać. E, oczywiście zapraszam do innych materiałów, w których również mówię o tym, jak wybierać drób, na czym się skupić, na co zwracać uwagę. E, też pytaliście mnie, czy te rasy można mieszać ze sobą, to znaczy nie chodzi o kury ozdobne z kurami nioskami, tylko w ogóle rasy drobiu. Jak najbardziej można, to, to jest kura, tylko no ja jednak preferuję i uważam, że lepsze jest, żeby trzymać kury z jednej hodowli w jednym miejscu i takie kurki najlepiej kupować, jeżeli się zdecydujemy na jedną hodowlę. Nie mieszać tego za bardzo, ponieważ w tych hodowlach zawsze tam jest delikatne odgięcie, jeżeli chodzi o warunki. Też tej kurce jest trudno się przestawić, a jeżeli te kury się wychowały razem, to też wygląda to zupełnie inaczej. Tradycyjnie, jeżeli się odcinek spodobał, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, co tam chcecie wiedzieć. Może mogą być jakieś pytania dotyczące stricte waszej hodowli, takie specjalistyczne, dotyczące was, też na takie pytania, jak wiecie, odpowiadam. Ostatnio sobie sprawdzałem komentarze, też chyba na niektóre nie odpowiedziałem, ale postaram się właśnie też dzisiaj to zrobić, żebyście mieli no, peł-, pełną informację, co i jak należy robić. Także na dzisiaj tyle. Jeszcze raz wielkie dzięki, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.